Dawaj Gerwazego. <laughs> Co jest Gerwazy? O co chodzi? <laughs> O kur... Tańcy z Fortnite'a. Zobacz, co się dzieje. You spin me right now, baby, right now. Bom, bom, ba, bom. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Fuck na 11 levelu. Bierz go! Tylko że ognisty dostanie... O kurwa, ale go skasował, no właśnie. Przecież ognisty to dostaje na łeb. Dobra, dobra, kurde, Roberta dostała mocno na dziurę. Ale chyba żyje, w sensie... Nie no, ma 0 HP, nie wiem, czy ona się odnowi, czy co? Dostała one shota i po robocie. Roberta na łeb dostała. I tutaj jest całkiem przyjemnie, i tak pomiędzy biomami. Ładne pole z jakimiś fiołkami, no nie? Ja już chcę jakąś bazę postawić. Ale tam też jest ładnie. Są surowce. O, tam jest kolejny fast travel. Pójdę go sobie odblokować. I wanna be the very best, like no one ever was. Bęk. Paldek, paldek, roby, technologie. Mogę spear sobie odblokować. Orzesz, kurwa, co to jest? Bronczery! Jakiś wilk tam na 13. Ale zaraz na dziurę dostanę. Tutaj też są wilki. Nie, no zaraz jest game over. Oho, mówiłem? Kłak, bierz go! A, Kłak! Do ataku! Kurwa, ale lagi. A, nie mam strzał, pozdro. Nie! Zostaw mnie! Iś! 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 Ała! Tak, Kłak, bierz go, bierz go! Nie, Kłak! Szybko! A. Dobra, udało się. Siś! Wracaj. Gerwazy nam uratował dziurę. Melpaka, ale fajna. A nie mam kulek, żeby złapać. Nie jesteś agresywna, prawda? Z siekiery natłukłem go i pozdro. Co, Brumcia? Brumcia, ty jesteś najlepszym Pokemonem. Nie ma lepszego Pokemona od ciebie. Kurwa, no. Ale to wspinanie się to jest... No tak z Conana zapożyczone, ale jest fest. Jajco! Nie, nie to chciałem zrobić. Wracaj tu, Gerwazy. Kamienne jajko. Kurde, musimy zacząć inkubować te. Ej, no tutaj, tym pomnikiem skalnym. Może to będzie daleko do surowców, co nie? Ej, tutaj coś się stało. Ciekawe co? Coś takiego rozwalonego. Tam jest jakieś miasto, coś? Nie, tam jest chyba teleport. Wygląda jak jakieś budowle, coś tam w tle. Tam w sumie ładnie też. To co ja tu będę za każdym razem właził, jak będę biegał z bazy po surowce? Bez sensu. To już lepiej na tej polance tu się wybudować. Tylko że wilki będą mnie prześladować. Rafał głodny. Pasuje. Ej. Roberta się nie regeneruje generalnie. A, muszę w palboksie ją wsadzić, żeby ona się zregała. Dobra, kumam. Tu gdzieś bazę, bo postawimy i już mi się nie chce biegać. Trzeba trochę sprogresować technologicznie. O, tu mamy fajne kwiatki.
Ładnie tutaj jest, blisko wody. A? Super jest, zobaczcie, jak ładnie. Pewnie, że tak. Tu będziemy mieszkać. Nie da się tego podnieść, ani nic? Bo po prostu tak stawiasz i pozdro? Bo ta. A nie, da się, dobra. Cyk. Tu będzie nasz dom. Będzie super. Snapuje się? Snapuje się. No, krzywo podłogi postawiłem, standard, ale whatever. Jakaś bitwa tam. Co tam się dzieje, ty? Do Pokemonów strzelają kłusownicy. A to są NPC-ty. To nie są gracze. To jest chyba jakieś takie wydarzenie po prostu. Nie mam czasu na to. Dobrze, oni się tam poobijają, a ja tam wejdę na trzeciego. Tylko że nie mam strzał, cholipka. Muszę znowu strzały sobie porobić. Ciekawe, czy drzewa odrastają. Na pewno odrastają. Ty, bo ja tu drewno zostawiłem, co jest? Kwiaty we włosach, roztargał wiatr. Jakiś glut tu biega. Normalnie chłopy tam walczą. Nie wiadomo, o co chodzi. Taką chałupę sobie zrobimy. 3 na 3. No nawet na upartego mógłbym tutaj tak zrobić, nie? Tylko nie wiem, jak ze ścianami będzie. Pewnie problematycznie. A, pociągnie tutaj. Będzie śmiesznie. Okej. Schody są. Door jest. Open. Tu chyba nie ma jak ten w raście, nie? Że są dobre i złe strony ścian. Chyba nie. Kurde, prawym klikać, żeby okna postawić. Proszę bardzo. O, no, będzie problem. Będzie problem. Będzie. No, już widzę, że tutaj Ark Survival Evolved budowanie, czyli jak sprawić, żeby budowanie przyjemne nie było. Standard, standard. Tak, tak myślałem, tak myślałem. Dobra, pierdolę, robię tak. Uuu, aż wylewelowałem z tej frustracji. Czy nie mogę na tym to wybudować? What is this bullshittery? What do you mean? Oh my god, nie, już, już, już. Biorąc pod uwagę, że za parę dni wychodzi Enshrouded, który ma fantastyczny system budowania, to już mi się podnosi ciśnienie, nie? Już, już mi się podnosi ciśnienie. Już, już, zaraz, zaraz idziemy na Dark and Darker. Co, muszę wybudować ten? Czy to tak działa? Zgadłem? Dobra, w imię nauki, czekaj. Jak? W tylu latach, tylu survivalach gry nadal mają swoje premiery z tak chujowymi systemami budowania. To jest nieporozumienie, nie? To jest kurwa niepojęte. A tak? Pewnie tak, co? O, o, o! O, tak musi być. Dobra. A jak to mogę rozwalić teraz? Jak tu się rozwala? O, disassembly mode. Nie no, da się tak zbudować, ale no to jest tragiczny system. Nie podoba mi się fest. To jest dokładnie to, co w Arku. Jest paskudne budowanie. A tutaj tego środkowego nie postawię, nie? Zaraz zobaczymy. Klikam cały czas lewy zamiast prawy, jak chcę kilka postawić albo whatever. A jest taki... O właśnie, a jak to zamknę na przykład? Nie zamknę. Będę musiał płaski dach zrobić, bo nie ma w ogóle możliwości budowania stożkowatych tych. Ja pierdolę. A tam... What? A tutaj mogę? Ale nieprzyjemne gówno. Przez sekundę tam widziałem przecież. A i tutaj mogę, nie? Ale będę budował Enshrouded. Ja cię kręcę, ale będę budował. Pięknie będzie, życie będzie piękne. Trzeba tylko przeboleć, no. Po prostu przetrwać, widzowie, trzeba. I tyle. Niech będzie taka obora, whatever, nie?
Jak to mówią. Ciekawe, czy jak rozpalę na środku ognisko, to czy... O, bo nie, bo jeszcze mi spłonie ta chałupa w pizdu. Na zewnątrz, co odpalę ognisko. W ogóle nie widziałem żadnych innych baz graczy, nie? To jest ciekawe. Dobrze zrobione oświetlenie, nie? To oświetlenie to też dobrze pracuje. Nie, no ta gra to jest <laughs> straszna tandeta. W sensie, to jest zrzynka z gry, która sama w sobie nie jest dobra. I tak wiem, że całe multum dzieciaczków zaraz się spruje w komentarzach, że kurwa Ark to wasza ulubiona gra i tak dalej. Fajnie, ja też lubię dinozaury. Super sprawa. Ale Ark sam w sobie jako survival jest mierny, jest bardzo kurwa kiepsko wykonany. A ta gra to jest po prostu weebowska wersja Arka, czyli jeszcze gorzej, co myślałem, że nie da się tego zrobić. Ja gra nie da się dachu zbudować. No da się, no ale co to za dach? Daj spokój. Jeszcze dla mnie, biorąc pod uwagę, że na horyzoncie jest Enshrouded, to jest takie o, co ja robię ze swoim życiem? Bez kitu. Dawaj mi to drzewo. No to raczej ma targetować w brak Pokémon podobnych gier dostępnych na PC. I co, i to zwalnia z dobrej jakości? Są jakieś targety, które jakby zwalniają z tego, że mechaniki w grze mogą być po prostu kiepskiej jakości? No nie wiem. Ty, coś tam śpi. Co to jest? Pal sol. Duszę podniosłem. A tu nie trzeba żadnego tego? Nie, nie trzeba ognia, nie, znaczy tego. Wyro se buduję, żebym miał gdzie spać. I łóżko dlatego. Za łóżko dla swojego Pokemona może wybudować. O, dobra. I co, jak go tu rzucę, to on będzie spał? Gerwazy do spania. Idziemy spać. Szybko. Okej. Dobry kadr, nie? Kurde, moja postać to ma wręcz twarze na kolanach, nie? Ma tak uda ulane. <laughs> Dobra. Gerwazy! Wracaj. Co jest? Kto tu? Jakaś banda chuja tutaj postawiła bazę! Obok mojego domu, to tutaj było? Kurwa, to niezłe sąsiedztwo sobie wybraliśmy, ty. No nieźle. No, udawajmy, że nic się nie dzieje. Dobra. Kitowcy atakują. Ty, ale w taki survival w świecie Power Rangers? Albo MMO w świecie Power Rangers? Wybierasz tę klasę, czyli kolor swojego Power Rangera. Z kitowcami tam walczysz. Zordon ci daje questy. Jak się nazywała ta baba w Power Rangers? Rita chyba? Rita, nie? Rita jako final boss? Ja bym grał bez kitu. Większość osób to nawet pewnie nie wie, o czym mówię. To jakie Power Rangers? Co on gada? Tu mogę sobie naprawiać rzeczy. Ile na przykład? No cloth jest potrzebny, nie? Do naprawy, dobra. O i palbox, właśnie, ten palbox muszę postawić, ty. Ale ten palbox to co? On musi być... On musi być na zewnątrz? Chyba ta. Ty, o nie. O nie! Nie! Nie, nie! Panowie! To nie tak! O nie! Kurwa, przypał, przypał! Bandyci idą, sąsiedzi! Dobra, odpuścili. Oho, wilczek się wkurzył. Bierz go! Gerwazy! Wal go na łeb! Tak, Gerwazy, dobrze! Ty, Gerwazy jak go ruga, zoba! Zoba, ła! Ty no, Gerwazy tutaj dobry wariat z Gerwazego. Mój ulubiony Power Ranger? Chyba biały. Ty, no tego tutaj nie było, przysięgam, nie? No chyba bym to zauważył, jak schodziłem z tej górki. Nie wiem, czekaj, musimy palbox wybudować. O kurwa, co tam się dzieje, ty? To pewnie powinno być jakoś obudowane albo coś w tym stylu, ale w dupie to mam.
Mam Palbox. Palbox. Oj, mogę też fast travela. I co? Robertę tutaj wsadzę. I Roberta się tutaj będzie regenerować, ta? Super. Base upgrade. No kurwa! Bierz go, Gerwazy! Kurwa, z siekiery cię napierdolę. Gerwazy, wal go! Dobrze! Dobrze, Gerwazy. Tak powinno być. Ty, następny biegnie. O, cześć. Gerwazy, bierz go! Oni teraz będą tu przybiegać i mnie denerwować? Bomba pierdolła chyba. Pod mapę mnie wjebło. O, na szczęście. Poczekaj. Poczekaj. Nie! Kurwa, wziąłem tej. Nie no, z pięści ci napierdolę, chopie. Chodź tu. Wracaj tu. Leję go! Nie widzę! Nie mam staminy! O nie! Uuu! <laughs> Za głupota, ja pierdolę. Ech. Jeszcze raz. Ty, ale on agro w ogóle nie łapie. Mogę go skillofa natłuc? Pa. Uciekać! Uciekać! Kurwa, są lagi, ty! Masz przejebane, gościu. To jest Gerwazy. Nie, to nie jest Gerwazy. I co, i Gerwazego już straciłem na zawsze? Ale Sadek. Sadek fest. A nie, jest Gerwazy. Jest Gerwazy. Po prostu Pokebola żeśmy upuścili. Pasuje robota. Ja mogłem tak kliknąć i pasuje. Armor is damaged. Strzały musimy porobić, bo bez strzał to nie robota. Natłukę tego drewna, natłukę skał, porobię strzał i możemy się pizgać z tymi łosiami. Czy tutaj są jakieś w ogóle? O, tam, nie, tam są jakieś skały chyba? Kurde, ale te pajace też tam są. Czemu oni się tak respią wokół mnie? To jest jakiś tower defense ta gra, czy o co chodzi? Jak tylko bazę postawiłem, to jakieś gnoje zaczęły się pojawiać. Tą bazę to chyba będzie trzeba im rozwalić. Tak mi się wydaje, że tam trzeba wejść do środka i wszystko wytłuc. No z tego ore leci, a ja stone potrzebuję. Tu jest chyba stone. Ach, niezła faska, widzowie. Dobra, bo... O cholera. Rafał za dużo nieść. A spirit left behind by small pal I can throw out hidden offer to a statue of power. O, to mogę użyć, żeby ulepszać swoje te pale. Nice. O, zepsuło mi się w ogóle ten. Strój mi się zepsuł. Sadek. Te ja muszę skrzynkę zrobić. Ty, skrzynkę musimy zrobić i... Zaraz przyjdę po to. Skrzynkę musimy zrobić i proszę ja was odłożyć to. O, no nie. Proszę mnie zostawić w spokoju, błagam. Nikogo nie ma w domu. Zamykaj te drzwi. Zamykaj te drzwi. Ale są lagi, jak się przerzuca te itemy. Venom Gland, Ore, Pal Fluids, Paldium Fragment. O kurwa, jakiś kutas tu idzie. Nie ma mnie, leżę w łóżku. Dobra, robię strzały, macie przejebane. Kurde, tylko 90? Dobra. Ogarniemy sobie strzały z łukiem. Z łukiem i z Gerwazem to trochę łatwiej będzie tutaj jakiś opór stawiać, nie? Gerwazy już ma 7. poziom, jest gigaczadem. Ale w***ałem 120 zł.
Nie, no wiesz, no jeśli ktoś lubi Arka, to jest tak, że jeśli ktoś lubi Arka, a Ark ma bardzo duże przecież community, no nie? I lubi Pokemony, lubi takie weebowskie klimaty, no to myślę, że ta gierka będzie taką odskocznią miłą, nie? Jak ci się po prostu znudzi. Ale analizując sam w sobie survival, no to tak, archaiczny już jak na, uważam, no o wiele lepszy jest wokselowe albo wokselowo-hybrydowe budowanie w grach, no nie? I światy, generalnie świata, a nie budowanie. Czyli no perblokowe, albo właśnie taka hybryda jak jest w Enshrouded, to jest chyba, to się nazywa budowanie modularne, tak mi się wydaje. Modularne z wokselowym, gdzie możesz jakby modularnie postawić bazę i ją modyfikować per blok. Ten crafting, gdzie no serwer 32 osoby, ja rozumiem w Pax Dei, gdzie coś takiego robisz. Gdzie tam jest jakby tak masowo nastawione na taki realizm, na zasadzie, że gra 3000 osób na serwerze i ten jest płatnerzem, więc musi dużo czasu siedzieć przy kowadle i stukać w TT, nie? To ja jak najbardziej w pełni rozumiem. A gdzie moje strzały? A, nie odebrałem ich, nieważne. O, teraz mam strzały. A, nie trafiłem. No The Forest ma bardzo unikatowy, nie? Styl budowania, który mi się bardzo podoba, ale no większość ludzi w dzisiejszych czasach się okazuje, że nie fajne, bo za długo trzeba drewno zbierać. Ty, oni tam jakiego Pokemona mają w klatce w ogóle. Ja tam idę, zaraz się przygotowuję do ataku. A jaki jest base upgrade? Deploy a work pal to the base. Okej. Nie wiem, jak mam deploy to the base, żeby sobie pracował. Chyba muszę stanowisko jakieś do pracy wybudować i wtedy będzie git. Szczęść Boże, ratuj się kto może. Uważam po prostu, że z biegiem czasu survivale jako gatunek zasługują na o wiele więcej niż to, co jest tutaj prezentowane, nie? Nie chciałbym być jakiś ofensywny, ale po prostu uważam Palworld po 2,5 godzinach rozgrywki za dość głupkowaty survival. Dla bardzo, bardzo specyficznego konsumenta, do którego ja się niestety nie zaliczam. Znaczy stety, niestety, nie? Jakbym miał wybrać takie top 3 survivale, w których jest najlepszy system budowania, najbardziej satysfakcjonujący, najbardziej przemyślany, no to na chwilę obecną i to na bazie dema, to według mnie numer jeden Enshrouded, numer 2 Valheim, numer 3 o, ma Minecraft, 7 Days to Die, może Conan Exiles, może, chociaż Conan Exiles jest taki stricte modularny, ale tam bardzo mocno podciągnęli to budowanie, no nie? My też przechodziliśmy, no, The Long Dark. Też czekam na piąty epizod. Dachu się nie da zbudować i to jest właśnie piękno Valheim, że tam rzeczywiście dachu nie da się zbudować w taki prostacki sposób, jak tutaj budujesz dach, albo nie budujesz dachu, nie dlatego, że jest jakaś reguła do tego, tylko dlatego, że po prostu snapowanie jest do cipy. Valheima ja na pewno sobie wrócę, jak wyjdzie update z Ashlandami, jak Ashlandy wyjdą, tylko Niestety, no, mankamentem Valheima jest to, że no tam update wychodzi raz na 2 lata, raz na 3 lata. Gra ma już ile? 4 lata chyba ma Valheim, albo 3, 3 albo 4 lata, z tego co pamiętam. Ile tam było takich major, major update'ów? Jeden? Mistlandy tak naprawdę dodali i pozdro, nie? Ciekawe, czy Roberta już się zregenerowała w tym. O, zregenerowała się, no i git. Zaraz idziemy łapać jakiego Pokemona. Dobra, ile mam strzał? 61. Kurde, kamienia mi brakuje, muszę iść po kamień. No ładno, nie no, miejscówka na bazę w sam raz. Zastanawia mnie, że gdzie są gracze? To jest niby 32 graczy, no ale w sumie 32 graczy na taką mapę dużą, no to wiadomo, nie? Że tak, że będzie problem. I też musimy pokonać jakiegoś tego elitarnego, legendarnego Pokemona, albo złapać, nie wiem, czy to je się łapie, czy co się robi. No chyba w pierwszej kolejności do tego Ogumosa będzie trzeba zrobić. Nie no, nie jest aż tak duża ta mapa. I am hungry! Rafał is hungry. Gerwazego grzybami nakarmiłem po sobie robota. No bronie to pewnie się kraftuje, nie? Dla tych. Właśnie muszę rozkminić, jak mogę najlepiej. Wow! Tamten co? Ty, walą się! Gracz jest! To gracz jakiś, to jest gracza jakiś jeleń. No i masz gracz, no. Ciekawe, czy tutaj jest PvP, nie mam pojęcia, nie? Wcale bym się nie zdziwił, jak chłop teraz przyjdzie, mnie rozbije i mi całą bazę rozbierze. PEGI 3, więc PvP pewnie koks. Jak w Fortnite, nie? Jak Fortnite. 16, dawaj, robię 16 pokeboli. Będę łapał pokemony. Ale to stanie przy workbenchu i robienie rzeczy. Chociaż pewnie później to działa tak, że masz przy każdym stanowisku jakiegoś Pokemona, który ci robi, nie? Pewnie tak to działa. Czekaj, ja muszę cloth zrobić. A, nie stać mnie na cloth, bo nie mam wool. Muszę te owce chyba bić. Ale laguje to wszystko. No czego brakuje? Stone'a. Ten armor bym chciał ten naprawić, ale tutaj chyba nigdzie tych owiec nie dorwiemy. Iś, iś. O, jak... A, to jest jakby granica mojej bazy. Okej, kumam. Pewnie później ona się powiększa, jak upgrade'uję bazę, nie? Nie, tak to działa. Ty, ja mam... Czekaj, bo mam punkty. Może w HP? Albo w staminę? Może w staminę? Albo work speed, defense, weight. Nie no, w weight. Pakuję dalej w weight, pasuje. A Rafał będzie po prostu dużo dźwigać. Nie, żadna tam stamina. Łeb macie jak stamina. Drewno. To bym zrobił. Ranch bym zrobił. Czy mam tutaj gdzieś drewno? Nie mam. Kurwa, co ja z tym wszystkim porobiłem? Nie wiem. Ale odrastają drzewa. Łe, to luz tam. Głodni nie będziemy. Ale kurde, szarpie te serwery. Ping 5 milionów. O, dobra. Wow, jak to jest duże, ty. Dobra, whatever. Może ma piękną postać. Dzięki. 2 minuty. <laughs> Completed. Required farming. A ja nie mam właśnie farming żadnego, nie? Gerwazy, ty jesteś farming? No nie, on jest watering. Musimy jakiegoś tego Pokemona do farminga znaleźć. Pals at the base. Dawaj Gerwazego. <laughs> Co jest Gerwazy? O co chodzi? <laughs> O kur... Tańce z Fortnite'a. Zobacz, co się dzieje. You spin me right now, baby, right now. Bom, bom, ba, bom. I co, on będzie po prostu bazy pilnował, o to chodzi? O, Palbox upgrade available. No, mogę.
A czym ja to upgrade'uję? Nie wiadomo. Feedboxa muszę wybudować i więcej łóżek dla tych wariatów. I teraz mogę na przykład kolejną tutaj tą Robertę dać też, nie? O, i Roberta sobie będzie łazić. Fajnie. Jakiś parametr rolę do twojej strony w bazie, to będzie obsługiwać. Super, super. Fantastycznie. Zrobię sobie tarczę, bo mam ochotę. Trzeba im łóżka zrobić. Łóżko, łóżko, łóżko musimy zrobić jeszcze jedno. Drewna nie mam. A! Podpaliłem się! Podpaliłem się! Tarcza mi spada! O dobra. Ja chcę tego Pokemona. Nie, zostaw mnie. O kurde, ale mały capture rate. Turbo mały capture rate. O! O! Jej! Alpakę mamy swoją! Ale kozak. Co ona robi? Co ona potrafi? Na tym się jeździ! I farming, ty! Możemy ją do farmingu tutaj dać. Ona tu będzie coś ogarniać chyba. Nie wiem co, ale coś będzie. A niech ona się zrega na razie, nie? Ona się tutaj nie zrega? Zrega się tutaj, pasuje. Required farming. No ale jest farming. To czemu ona nie farming? Nie wiem. Znowu się podpaliłem. Nie, no p***ie mnie. Dobra. Musimy te lambole znaleźć. Jaka szczęśliwa biega, zoba. Ej, coś tu będzie robić? Co ty zaraz będziesz robić? Nie wiem. Na pewno, znaczy pewnie tak jak w Pokemonach, nie? Że się kontrują tam. Elektryczny dobry na wodnego, wodny dobry na ognistego, ognisty na roślinnego i tak dalej, i tak dalej, nie? Tak podejrzewam, że jest to zrobione. Czekaj, co ja chciałem zrobić? A, więcej łóżek dla tych. A ten będzie budował, ta? Gerwazy! O, Gerwazy chyba wejścia do bazy nie ogarnia, powiem szczerze. A nie, ogarnia. No, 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 no. Zobacz, i Gerwazy normalnie stuka młotkiem. No, można, można. Pewnie, że można. Postawię kilka tych drzew. Znaczy łóżek. Niech Gerwazy wybuduje. No, on tu stoi teraz. Nieważne. No i Gerwazy ogarnie temacik. O, wreszcie level up. Oka. Technology. Logging site. Stone pit. Sign. Bat. Melpaka saddle. Tak. Wooden tavern furniture. Ty, zobacz, tawernę można wybudować. Statuę mocy. Palgier workbench. Tu chyba będą wydobywać. Mining trade, lumbering trade, że będą za ciebie pracować, jak w fabryce. Jagódki będą ci hodować. Baseballa se wybuduję. No dobra. Kurde, ale to strasznie drogie jest. A zresztą nie mam takich Pokemonów. Ja muszę iść połapać jakieś Pokemony, nie? Czy ja mogę to wszystko tutaj zostawić? O, to jest pytanie. Czy ja mogę to bezpiecznie zostawić, czy rozdupią mi to? A nie mogę przystrzyć tej alpaki, żeby mieć trochę woola? <gasps> Ty, zobacz, produkuje woola. I coś tu stuko. A ten tutaj stuko. O, i normalnie, i sobie naprawię. Dyn, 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 dyn.